Dlaczego Linux jest gorszy od Windowsa? Przedstawię Wam dzisiaj w 10 punktach, dlaczego Linux jest gorszy od Windowsa. Panowie i panie, ostatnio było miło o Linuxie, dziś będzie niemiło, bo mnie tam zeżrą Windowsiarze pod tamtym filmem w komentarzach. Kanał ma być w założeniu obiektywny i jak planowałem tamten film, to planowałem również i ten. Więc easy. Dlaczego Linux jest gorszy od Windowsa? Po pierwsze, ogromny wybór dystrybucji Linuxa. Za duży. Przytłaczający ogromny wybór. Jeśli czegoś jest za dużo, to ludzi to przytłacza, bo po prostu ludzie nie lubią za dużo z reguły myśleć. Chcą, żeby ktoś myślał za nich, żeby ktoś im powiedział, co mają robić, jak żyć, jak dobrze zarabiać, gdzie jechać na wycieczkę, jaki samochód kupić najlepiej, w jaką grę zagrać. Niestety tak to wygląda. Uogólniam trochę, ale nie zdziwiłbym się, jakby 85% ludzi tak właśnie funkcjonowało. I niestety dla większości osób 600 dystrybucji Linuxa to zbyt przytłaczająca sprawa. Jeden prawilny, właściwy Mac OS, o tak, to jest to. Jeden prawilny Windows 11, o tak. Zbyt duży wybór czasem może niestety boleć. Nie na darmo mamy powiedzenia typu osiołkowi w żłoby dano, w jednym owiec, w drugim siano. Psychiki nie oszukamy. Jesteśmy tylko ludźmi, a nie nad ludźmi, jak na przykład pan Lech Wałęsa. Jeśli macie problem z wyborem dystrybucji Linuxa, to dam wam tipa. Pomyślcie sobie, że są tylko 4 dystrybucje Linuxa: Debian, Ubuntu, tak wiem, że Ubuntu to trochę Debian, następnie Fedora i Arch. I tak, Ubuntu dla przedszkolaków, Debian dla hakerów, Fedora dla lubiących nowości bardziej zaawansowanych użytkowników PC, a Arch dla programistów. Ubuntu, Debian, Fedora, Arch. Jeśli już to ogarniecie, to wybieracie sobie odpowiednie distro na Ubuntu, Debianie, Fedorze czy Archu. Tak, w tym filmie za duży wybór zaliczam do minusów, minusów Linuxa. Jednych z poważniejszych minusów Linuxa. Po drugie, za szybki rozwój Linuxa. Linux w tej chwili rozwija się mega szybko. Jak ktoś siedzi na Archu, to na pewno to widzi, jak dużo codziennie dostaje jakichś pakietów instalacji do właśnie ogarnięcia. Obsługa nowego sprzętu, nowe kernele, nowe flatpaki, snapy, uaktualnienia. Dobrze, że się tak dzieje, ale dzieje się to zbyt szybko dla zwykłego zjadacza chleba, czy też dla zwykłego połykacza obietnic wyborczych kandydatów na prezydenta. Za szybko. Ludzie nie nadążają z tym wszystkim. Po trzecie, gaming. Gaming w sensie sprzętowym, bo kupujecie fancy myszkę czy klawiaturę i na Linuxie nie możecie poustawiać sobie w niej wszystkich przycisków jak chcecie, bo firmy nie robią dedykowanych aplikacji na Linuxa od myszek, od klawiatur. Fajnie, jak klawiatura czy myszka ma wbudowaną pamięć i przechowuje ustawienia w sobie, a nie w systemie. Wtedy ustawiacie sobie klawisze na Windowsie w myszce takie jak chcecie i przerzucacie się na Linuxa i to działa. Drugi problem to te wszystkie podświetlenia klawiatur, myszek, płyt głównych i tym podobne. Tu też na Linuxie trzeba walczyć z tym, obchodzić to programami trzecimi, czwartymi pod Linuxa, które raz działają, a raz nie. Kolejny taki stricte gamingowy punkt to gry, czyli sieciowe strzelanki, które używają antycheata i traktują z góry Linuxiarzy jak cheaterów. Dzieje się tak dlatego, że system Linux w skrócie dużym nie pozwala grzebać anti-cheatowi w swoim jądrze, więc wydawcy gier z anti-cheatem z góry banują Linuxa. Nagrałem o tym wcześniej film, u góry macie kartę. Więc gry takie jak Warzone, Fortnite, PUBG, Valorant, Apex Legends czy ostatnio LoL niestety wam nie pójdą. Pójdą za to takie jak CS, Team Fortress, Battlefield 4, Marvel Rivals czy Overwatch. Dla jednych to plus, bo umówmy się, te gry to jeden wielki scam i wylęgarnia cheaterów, ale inni potraktują to jako minus Linuxa. Osobiście uważam, że to podejście firm do Linuxa i do tego anti-cheata zmieni się za jakiś czas, może w przeciągu roku. Sam czekam zresztą na Battlefielda 6 i nie mam zamiaru dla niego się przesiadać na Windows. Z nowymi albo starymi grami odpalanymi ze Steama przez Protona, z jakiegoś Heroic Launchera czy z Goga, z Lutrisa nigdy nie miałem problemu. A sprawdziłem ich ponad 40, nawet z tą niechcianą na Linuxie kartą Nvidia. Bolączką jest na ten moment tylko anti-cheat. Po czwarte, tutaj najważniejszy punkt dla wszystkich przeciwników Linuxa. Brak softu komercyjnego wiodących firm takich jak ucieleśniony diabeł wśród korporacji, czyli Adobe, brak obsługi Adobe Photoshop, Adobe Premiere, dalej mamy jakieś poważne programy do muzyki, takie jak Cubase czy Pro Tools, jakieś AutoCADy i też takie programy jak w Polsce tutaj na naszym podwórku, wiele razy powtarzane w komentarzach u mnie pod filmami, na przykład Płatnik. Płatnik nie ma obsługi na Linuxie. Tego nie ma i nigdy nie będzie, bo wiadomo, chodzi tutaj o kasę i lobbying Microsoftu. Te korporacje trzymają się razem i nie opłaca im się wydawać swoich programów na Linuxa. Zdaję sobie sprawę, że na Linuxie jest dużo alternatyw tego typu programów, mocno zaawansowanych alternatyw, czasami bijących na głowę soft, o którym wspomniałem wcześniej, ale niestety ludzie się przyzwyczajają i jak używali Worda przez 70 lat, to nie przesiądą się na LibreOffice czy 7 innych linuxowych pakietów do biura, albo graficy na Blendera, czy Adobe Premierowcy na DaVinci. Mają swoje nawyki, wiedzą, gdzie co kliknąć, mają swoje skróty, skrypty, to im ułatwia pracę. Ciekawostką jest to, że większość programów na Linuxa, ale płatnych, takich jak właśnie płatne DaVinci, czy jakieś inne płatne programy biurowe, ma w 100% kompatybilność z Windowsem, z Wordem, ze wszystkim. Działa po prostu tak jak na Windowsie w 100%. Ale oczywiście nikt na Linuxie nie chce za te programy płacić, więc tak, brak tych programów na Linuxa to ogromny minus. Punkt piąty, marketing. Jedyny marketing Linuxa to marketing oddolny robiony przez ludzi, którzy kochają kompy, kochają informatykę, kochają grzebać, programować, stawiać serwery. Takich ludzi spośród tych 8,23 miliarda ludzi na świecie jest garstka. 95% ludzi chce usiąść przed kompem, napisać wniosek urlopowy w Wordzie, czasem wpisać do arkusza kalkulacyjnego, ile dziś zużyli benzyny, żeby sobie średnią wyliczyć, ile im spalił samochód z silnikiem 1.2 turbo. Chcą pograć w Minecrafta albo w Roblox, czy walnąć partyjkę w Lola. To już są ci bardziej zaawansowani. Chcą, żeby komputer po wyjęciu z pudełka działał przez 10 lat jak telewizor i sprawdzać tam na nim pocztę i Facebooka. Instalowanie sterowników? Ja nie chcę, ja nie umiem, ja nie lubię. Po co to komu potrzebne? Zresztą większość teraz ludzi nie potrzebuje kompa, bo Steve Jobs dał im smartfony do wymienionych przeze mnie przed chwilą rzeczy. A i dodatkowo jeszcze Candy Crush Saga, czy inne gówno scam gierki, diamenty Dody, czy penisy Majdana mogą sobie odpalić też na komórce, więc po co taki komputer komu to potrzebne? Tak działają na tych Windowsach nieruszanych przez 5 lat, aktualizowanych tam sobie samoczynnie, automatycznie. Zainstalować Linuxa? Jak? Przecież to trzeba do BIOSu wejść. Gdzie to się wchodzi? Tam walnę se lepiej partyjkę Clash Clans czy coś tam innego. Więc tacy ludzie nie zrobią marketingu Linuxowi, jak oni od 90 lat słyszeli, że Bill Gates to fajny człowiek, taki fajny system wymyślił w garażu w dodatku. Całkiem przypadkiem tylko jego matka była główną księgową w IBM-ie wtedy, ale kto tam by o tym słyszał. I był ten drugi, jak on tam co jabłka sprzedawał. O, Steve Macintosh. To drogie jego te MacBooki były, zawsze były takie drogie nie dla Polaka. Pewnie tylko w Ameryce ich używają, pewnie tylko w NASA i Pentagramie czy innym oktagonie. A Windows tak, przyjaciele nawet go reklamowali. Chandler i Monika. A Linux jest głupi dla biedaków i pewnie śmierdzi. I niestety dzięki marketingowi Microsoftu, dzięki gigantycznej kasie wpompowanej w reklamy, na przykład tego Windows 95, dla większości ludzi PC równa się Windows. I to od dekad. Brakuje marketingu, reklam, pozytywnego myślenia o Linuxie i to jest niestety minus. Minusem Linuxa jest brak jego dobrego marketingu i PR-u. Marketing szeptany nie wystarczy. Musi być gruba kasa, musi być posmarowane, musi być zainwestowanie w reklamy, muszą być billboardy, trzeba by było się dogadać z firmami i preinstalować Linuxy na laptopach jakiegoś Acera, Asusa. Wszędzie tam powinien być Linux. Dogadać się z Media Expertem czy innym Morele i wywalać u nich kasę na reklamy. Ale kto to zrobi? Niestety marketing Linuxa posysa i na jedyny marketing, jaki teraz możemy liczyć w tym temacie, to marketing szeptany. Punkt szósty, brak wsparcia.
Kupujesz kompa i instalujesz za darmo Linuxa i nie masz wsparcia. Nie zadzwonisz do sklepu na infolinię jak z Windowsem do Indii na helpdesk. How can I help you, mister? Nie powie ci, że masz podtrzymać shift, czy kliknąć tu, czy tam, żeby coś tam się dociągnęło, czy zainstalowało. Tak jest z Windowsem, na Linuxie tego nie ma. Nikt ci nie pomoże w Linuxie, bo Linuxa nie kupiłeś u niego i nikogo nie obchodzisz. Nie dostaniesz telefonu do Linusa Torvaldsa czy do miliona programistów od Linuxów. Musisz szukać na forach, Google, Reddicie, GitHubie. Dzięki Bogu za te chat GPT, które czasami jest upośledzone, ale bardzo często dobrze pomaga w takich mniej złożonych sprawach przy Linuxie. Osobiście polecam. Przy distrach płatnych oczywiście masz pomoc, masz support, masz wsparcie. Przy darmowym Linuxie nie. Więc mamy kolejny minus. Punkt siódmy. Toksyczna społeczność Linuxa. Ja używam Linuxa 73 lata i ja wiem, tylko i wyłącznie Arch. Reszta to gówno i śmierdzi. Tylko Debian. Jak nie używasz Debiana, jesteś nikim. Idź tam, zobacz, czy cię w drugim pokoju nie ma. I use it Arch, by the way. I taki biedny gość, co chce się czegoś nauczyć, słyszy takie rzeczy, na tych forach czyta, do tego jeszcze usłyszy, że musi wszystko robić w czarnej konsoli Linuxa, se myśli, Boże, co ja zrobiłem? Ja chciałem tylko zagrać w CS-a. Spieprzam stąd na Windowsa. Poczekaj, poczekaj, nie uciekaj na Windowsa. Co, nie wiesz, co to są repozytoria? Masz tu link www.google.com. I tyle. Społeczność Linuxa to chora sekta i to jest gigantyczny problem. Punkt ósmy. Brak wspólnej pracy deweloperów nad danymi projektami, dystrybucjami. Jest open source i każdy robi sobie co chce, każdy klepie sobie swoją kompilację w piwnicy i każdy każdemu niestety robi konkurencję. Masakryczne rozdrobnienie, każdy sobie, nie ma jakichś większych teamów, są te teamy, ale nie takie duże, a w moim przekonaniu powinni się skupić w około, nie wiem, 20 głównych distro i nad nimi na przykład pracować. A tak każdy sobie rozwija swój projekt, po 5 latach już nie ma na to siły, wypalił się, nie ma kasy i projekt umiera jeden za drugim. Tak to wygląda. Brak współpracy w większych teamach, brak ekosystemu, że wszystkie programy są połączone w jedno. Jak tego nie zmienią, to zawsze będzie na Linuxie słabo. Punkt dziewiąty to gorsze wsparcie dla nowych urządzeń i prawdą jest, że sterowniki do nowych kart graficznych, drukarek, skanerów mogą pojawiać się długo po wydaniu ich na Windowsa albo i wcale. Dodatkowo brak wsparcia albo tylko częściowe wsparcie dla na przykład paneli dotykowych, jakichś funkcji specjalnych laptopów. Wszędzie tam, gdzie mamy firmowe aplikacje, często nie mają one odpowiednika na Linuxa. Punkt dziesiąty dla mnie chyba najpoważniejszy.
Problem z kopiowaniem dużych plików na pendrive'a. Przykładowo mam jakiś serial, chcę skopiować na pendrive'a i odpalić na TV w drugim pokoju. No to podłączam sobie ten pendrive do kompa z Linuxem, kopiuję na pena, na przykład plik 2 GB kopiuje mi się według interfejsu Linuxa 5-7 sekund. Myślę sobie, zajebiście, odmontowuję pendrive'a, wkładam go do TV i dupa, nie ma pliku. Dzieje się tak dlatego, że Linux zbyt agresywnie buforuje operację zapisu do RAMu, żeby było szybciej. I owszem, w RAM-ie one istnieją, ale pendrive'y mają gównianą wydajność zapisu i fizycznie ich nie ma na pendrive'ie, trzeba odczekać w ciemno ileś tam czasu, zanim to faktycznie się zapisze, albo odpalić terminal, użyć komendy iostat -d1, która wyświetla nam operację na żywo na wszystkich dyskach i po prostu patrzymy tam, jak plik się zapisuje na pendrive. Gdy przestanie się zapisywać, wtedy odłączamy pendrive i to wszystko. Taka nieciekawa upierdliwość. No dla mnie to jest spory bug. I to by było na tyle. Jeszcze raz powtórzę, staram się być obiektywny według Linuxa. Nie jest to system idealny, ale na tą chwilę jest to bardzo alternatywa dla przełamania monopolu jednej takiej korporacji na literę M. Trzeba nad tym pomyśleć, bo jak dalej tak pójdzie, to nie wiem. Może Windows zażyczy sobie mieć stały pogląd na wasze konto w banku, podgląd rzeczywisty, oczywiście dla waszego dobra, by sprawdzać, czy nie wydajecie pieniędzy na głupoty. Według czatu GPT Linuxa na kompach stacjonarnych na początek 2025 roku zainstalowało, używało max 4,4% wszystkich użytkowników desktopów i laptopów. 4,4%. Więc w moim przekonaniu nie jest źle i dzięki Gaben, bo to w ogromnej mierze twoja zasługa. Zostawcie lajka, suba. Nara.